Dzień dobry. Zauważyłam, że siła moich problemów nie zależy od ich intensywności, ale od mojego nastawienia do nich. I nie mówię tutaj oczywiście o traumach, o dramatach, które zdarzają się w naszym życiu, ale mówię o kłopotach dnia codziennego. Zwłaszcza takich, które się nawarstwiają, które dochodzą jeden po drugim i wydaje się, że już więcej nie jesteśmy w stanie wziąć na nasze plecy. Kiedy moje nastawienie się zmieni, to jakby intensywność tych kłopotów blednie i nie wydają już mi się takie straszne. Dlatego obracaj swój problem w dłoniach na wszystkie strony. Patrz na niego z różnych perspektyw. Okaże się, że to wcale nie jest koniec twego świata i nawet nie będziesz wiedziała, wiedział, kiedy rozwiązanie przyjdzie tobie do głowy. Zauważyłam też, że łatwiej i szybciej rozwiązuję problemy, kiedy jestem wyspana i najedzona. Kiedy daję paliwo dla swojej energii, wtedy naprawdę jestem w stanie przenosić góry, które wcześniej wydawały mi się nawet nie do ruszenia. Miłego, spokojnego dnia.